No bez jaj.
Ciężka służba.
Kotek zmoknie.
Blask waszej urody olśniłby i ślepców.
Masz mi komplement.
Ach, jakie niezrównane poczucie humoru.
Stój, znaczy kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet. Jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
Jak?
No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść.
Bywajcie.
<laughs> Wszyscy mokrzy.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry. Ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez siebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem wiedźminem. Mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest 5 kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco! Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało 100 orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich 5 kapliczkach. Inaczej wszystko na nic.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie? Bo uciekł.
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, wiedźminie. Cała wioska się ich boi i nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
Wszystko zmoknie. Aha, rozpadało się. Wszystko zmoknie.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.